No, zaśpiewaj piosenkę. Zaśpiewaj. No, zaśpiewaj.
Aleluja!
Ślicznie. Jeszcze jaką znasz piosenkę? Zuzia. A kochanie, a powiemy wierszyk?
Tak.
Ba. No, mówimy. Baloniku nasz
Mamuśki.
ślicznie rośnij. Duży, o, krąglutki.
Gogo.
Balon rośnie, że aż strach. Przebrał miarkę, no i
Bach.
bach, ślicznie. Jeszcze raz. Baloniku nasz
Mamuś.
rośnij. Duży. No.